Na filmie chcę pokazać nieekologiczne zachowanie kierowców. Proszę bardzo, pierwszy przepuszczający tamuje cały ruch. Ja jestem pieszym rowerzystą, żebym ja się zatrzymał, wystarczy sekunda. Tak powstają korki w mieście. Wszystko zostało wywrócone na głowie. To rowerzysta, który waży 80 kilo, ma przepuszczać samochody, które ważą po kilka ton. Gdzie są ekolodzy? Dlaczego oni chcą mnie przepuszczać? Jedź, bo nigdy się nie doczekam, aż przejedziesz. Proszę bardzo, przejazd dla rowerów ze znakiem stop. Stoi cały autobus, ważący kilkadziesiąt ton. A ja jestem rowerzystą. Co się porobiło? Kiedyś to pieszy miał cierpliwie czekać, aż wszystkie samochody przejadą. A teraz taka oto sytuacja. Wszyscy stają, powstaje korek. Wystarczy kilka przejść dla pieszych na ruchliwej drodze i całe miasto zakorkowane. Pełne spalin, zatrute powietrze dla innych, bo trzeba pieszego przepuszczać. No jaka ładna rejestracja, 4 siódemki. 5 siódemek. Tam jest taki sam przejazd dla rowerów. Tak to wygląda. Jest znak. Aha, tutaj mogą nie widzieć. No ten znak stop widzą. Zaraz sprawdzę z innej perspektywy, czy znaki boczne są widoczne dla kierowców.
Nie, no jest to widoczne. Jeśli nie tu, to tam jest widoczne, ale to nawet nie o to chodzi. Chodzi o samą zasadę. Ja uważam, że osoba piesza czy rowerzysta może być owszem przepuszczony grzecznościowo przez kierowcę, ale to tylko wtedy, jeżeli to nie utrudnia innym kierowcom ruchu, bo coś takiego przykładowo jedzie tir. Nauka jazdy w dodatku. Zobaczymy, co tir zrobi. Miał rację. No. Więcej napiszę w komentarzu, bo nie chce mi się tutaj po prostu wszystkich argumentów przytaczać. To byłoby na tyle.